Pomoście 95.
Och, z kłopotami trochę.
No i góra teraz.
Chociaż tu jest taka właśnie technika No, widać, że troszkę z trudem wstawała. No, no.
Oj, oj, oj.
No tutaj troszkę taka ugięta ta ręka, ale on po prostu.
Nie wiem, ten...
No, tutaj sobie poradził.
Mocna.
Tak, tutaj troszkę z trudem wstała, ale zobaczymy, jak sobie też przechwyt. O, i góra pewna.
Kilogramów. Drugie podejście francuskie.
O, no tutaj już widać, że
Na razie mamy trzecie podejście francuski. Andrieu 98 kg.
no tutaj musi troszkę lepiej zarzucić, żeby z odbicia wstała. No troszkę ładniej, zobaczymy, jak sobie poradzi z wybiciem do góry. Długo czeka. Troszkę za długo.
Ojej!
No tutaj.
Och, to się podchodziła.
O. No tutaj też troszeczkę mogą sędziowie się przyczepić, no ale zobaczymy.
Ojej! Dlaczego ona...
O, tutaj to.
Ojej!
No, rzeczywiście ona długo... O, no ciężko tu wstaje.
Ojej, sporo sił ją to kosztowało.
No, no będzie chyba problem z wybiciem, bo to, no, tak, ale jednak chociaż tam No teraz, no zaczekała już.
Na sygnał.
Usłyszała sygnał. No bardzo ładny zarzut.
I szeroko.
Tak, to pewnie. Rzeczywiście tutaj wykorzystała trzy podejścia. No, wstała.
O,
Manukian.
no troszkę lepiej wstała. No powinno się jej tutaj powieść, zobaczymy. No, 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 trzyma, ale walczy.
Utrzyma, utrzyma.
Tak.
Wysoka jest jak na 50.
To jest.
Mistrzyni Europy rozpoczyna od 101 kg.
No, tyle samo powinna zacząć Malwina, zobaczymy. Tutaj chyba tak asekuracyjnie idzie Rumunka.
Tak, ona w Strasburgu zaczęła niżej, bo zaczęła od 100 kg. Potem 104, potem było 116, ale
O, widać na wysoko nawet. Że tu jest olbrzymia rezerwa.
majcie Polki, trzymajmy kciuki, proszę Państwa.
Ona tutaj musi walczyć, żeby się przesuwać do góry. W podrzucie jest dobra. Tak. O, góra, w przód wybita.
Ojej, jej, jej.
Coś.
Niedobrze, zawodniczka musi wychodzić po sobie
Tak, bo ma mało czasu na odpoczynek. O, no teraz to już naprawdę źle. No, tutaj musi się skoncentrować i dać po prostu z siebie wszystko.
i nie pozostaje nam nic innego, jak życzyć jak najlepiej i czekać. Kilkanaście sekund.
No jedziemy, jedziemy. Tak, bardzo ładnie. I zastanowić się teraz. No nie, no to widać. Szkoda tego startu.
Proszę Państwa, Jana Rodę to przedostatnia sztangistka, którą widzimy, która nam się oczywiście pojawiła na pomoście.
No tutaj
Przypominam, z Görlitz.
troszeczkę Polka namieszała, bo musiała czekać trzy podejścia, aż Polka skończy, także zobaczymy. No, pierwsza faza bardzo ładnie. No, druga też tak.
Pięknie.
Kontrolować, bo jest najcięższa troszeczkę, także chociaż ma przewagę po dorwaniu 2 kg od Niemki więcej wyrwała.
No, o.
Oj, tak troszkę ją tam zachwiało.
Tak, tak.
Kilogramy, pierwsze podejście na 98, pewne, mocne takie, soczyste podejście miała. I teraz 102 kg. Proszę.
Podrzuciła. Może ta pierwsza część nie była taka najlepsza, ale druga góra pewna. Bo
190 kg dałoby to jej w podrzucie, jeżeli oczywiście poradzi sobie z tymi 104, które są na sztandze.
no zobaczymy, jak będzie wyglądał ten zarzut. No. No, no. Lepiej niż pierwsze. I bardzo ładnie.
Popatrz i utrzyma to.
Tak.
Lepsze to trzecie podejście niż...
Tak, no.
O!
Usiadł.
Dobrze, że się nie zakładałem.
Ona chciała.
Zaliczy te 105, to się jej otwiera droga do medalu.
Tak, ładnie, ładnie, ładnie pierwsza faza. No i tak, bardzo ładnie.
Brawo! Bardzo dobre
No, to bardzo lekko.
Mocna.
Tak, tak, tu widać, <clears throat> że te drugie podejście.
Bardzo mocna.
O, to widać, że tam tak, trochę tam
Za długo być może. 8.
no, tak ładnie w rwaniu, a tutaj widać w podrzucie coś jej dolega.
No, zarzuciła na siat, na półsiat.
Oj, oj.
Troszkę ciężko wstała.
Chyba za długo. Tak.
No tak, to widać, że już ją tam troszkę mroczyło nawet.
Julia Rode. Ostatnie podejście.
Tak, no, troszkę ją, troszkę tam przytrzymało.
Ciężko. 190.
No.
Nie.
No widać, że za ciężko wstała.
Ale i tak brawa, bardzo. 3 kg w 2008 roku Natalia Trocenko. Ostatnie podejście 109 kg. Poradzi sobie z tym.
No tutaj sędziowie mogą się przy...